Witajcie kochani, cieszę się, że jesteście ze mną na tym szalonym filmiku o szalonych polskich słowach. Kiedy przyjechałam 4 lata temu do Polski, dla mnie dużo słów były szalone, ale do dzisiaj, przeszło już 4 lata tak naprawdę, dla mnie zostali kilka słów, które ciężko, prawie niemożliwe, a może i nawet niemożliwe wymówić i dzisiaj by z chęcią z wami podzieliłam się tymi słowami. No i właśnie z chęcią by wam opowiedziałam, jakie jest ich tłumaczenie. Dziękuję, że jesteście ze mną, zostawiajcie wasze subskrypcje, w ten sposób motywuję się robić najwięcej, więcej takich szalonych, dziwnych, ciekawych, interesujących filmików dla Was. No cóż, kilkanaście szalonych słów polskich dla Was. Polski język w ogóle jest trudny. Kiedy zaczynasz go uczyć, to spotykasz się z tym, że są dziwne litery typu on, jon i tak dalej, dziwne słowa i dziwne litery, które są razem. Szyb, szyk, szyb, szy. I dużo ludzi, jak mówicie sami, z Rosji nazywa Polaków pszekami przez to, że tu naprawdę dużo tych pszy. Przepraszam. Ale główną trudnością w języku polskim są zbitki spółgłosek, które naprawdę są duże w jednym słowie, 5 i więcej. Uff. Mówiąc, że w tym polski język jest trochę lepszy tylko od gruzińskiego. I dziś zdecydowałam się podzielić się z Wami tymi najtrudniejszymi słowami polskiego języka, który ja sama znam. I pierwsze słowo, o którym by chciałam powiedzieć, to znaczy przeczytać, bo ja nie mogę to powiedzieć normalnie, to dżownica, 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 dżownica. Nieźle. Dżdżownica. Dobrze, już trochę mnie lepiej poszło. Wcześniej oczywiście jakby ktoś mnie nawet powiedział, że hej, patrz, to dżdżownica. Ja bym pomyślała, okej, to słowo jest na tyle skomplikowane, że ja nigdy go nie zrozumiem, dzięki, okej. Ale to jest po rosyjsku дождевой червь. Oczywiście później, kiedy przemyślałam sobie, to ja zrozumiałam. Dżdżownica, дождевой червь, deszcz, też deszcz i tak dalej. Mniej więcej jest podobne to, co ja powiedziałam do siebie. Tak. Ale wcześniej by nie zgadałam po prostu, co to znaczy, jak to znaczy i dlaczego. I nie wiem, dlaczego te trzy, trzy, trzy okazali się razem. Następne słowo też przeczytam, to co to, o co chodzi? Dlaczego tak często? Tak. Słowo naprawdę jest skomplikowane, jak widzieliście, naprawdę jest skomplikowane. I tu jest cztery tych spółgłosek, które jest skomplikowane. To jest ż, d, ż, b, w, Naprawdę jest ciężkie, naprawdę. A po rosyjsku to znaczy tylko stebel. Stebel. Nie jest skomplikowany, wydaje mi się, ale może być to też dla ludzi, którzy uczą rosyjski, jest bardzo skomplikowane, ale no nie ma tu dużo tych spółgłosek razem, drz, drz, bło. I nie wiem, skąd to się w ogóle wymyślono, żeby to słowo tak się nazywało. Nie jest źle, tak? Ale wszystko jedno ciężko jest do wymówienia, bardzo ciężko. I słowo też dla mnie było na tyle nieznane, że ja tłumaczenie tego słowa zrozumiałam tylko teraz. Następne słowo jest naprawdę trudne. Naprawdę, kochani, ja muszę go przeczytać i będę czytać długo prawdopodobnie. To słowo ma 49 liter. Jedno słowo 49 liter. Okej. 9, 9, 900, 909, 909, 9 999 półletni, co? Okej, 9, nie będę mówiła to znów. Poważnie. Lepiej po prostu napisać literami to. Spoko. Po rosyjsku to brzmi 995-letni. Okej, spoko. Dla mnie to jest nie jest skomplikowane po rosyjsku. Po polsku ja nie wiem, jakbym musiała gdzieś powiedzieć to słowo, to naprawdę byłabym czerwona, wstydziłam się i poszłam sobie, bo nie wiem, jak to dobrze powiedzieć. I to jest bardzo, bardzo dziwne dla mnie. 49 liter w jednym słowie to jest przesada. Przepraszam. Następne słowo nie jest aż bardzo skomplikowane dla mnie, ja już do niego mniej więcej przyzwyczaiłam się, to słowo bezwzględny. Ale dla ludzi, którzy przyjeżdżają tu, to pojednanie bezwzględny naprawdę jest trudne. Tu jest 5 tych spółgłosek, które są pojednane razem. Po rosyjsku to słowo oczywiście znaczy bezżałosny. Mniej więcej to jest podobny, bezwzględny, bezżałosny. Mniej więcej też po rosyjsku to jest skomplikowane słowo, tam jest ż. Ale wszystko jedno, dla ludzi, którzy przyjeżdżają tu, to słowo jest takie dziwne i może też człowiek nie do końca go zrozumieć, bo bezwzględny brzmi więcej jak bez względu, coś takiego, bez patrzenia, coś takiego jak przetłumaczenie dla mnie. I ciężko go i wymówić, i zrozumieć, a można go jeszcze zapomnieć, co ja często robię. Następne słowo jest ciekawe i oczywiście już dałam radę z tymi słowami, o których powiedziałam, także myślę, że to dla mnie nie będzie aż za trudne. Szymankowszczyzna. Okej, spoko. Ale wiecie co, ja dowiedziałam się, że to jest nazwa wsi polskiej, chyba geograficznie to jest najwięcej liter w tej nazwie w Polsce w ogóle. Bardzo ciekawa jest ta ciekawostka, tak, interesująca, ale nie wiem, kto dał nazwę taką dużą, taką trudną, tam gdzie dużo szczy, psz, psz, czy.
Szymankowszczyzna jest naprawdę interesujące. Kto, jak i dlaczego, może jakiś Szymon или Szyman. Może Szymon, naprawdę? Napiszcie do komentarza, mnie jest bardzo, bardzo ciekawie. Następne to jest też nazwa miasta, nazywa się Szczebrzeszyn. Szczebrzeszyn, ja wiem tą nazwę, znam tą nazwę przez to, że jest takie łamance językowe, chyba to jest łamance językowa Jana Brzechwa. Ja bardzo lubię Jana Brzechwa. Właśnie ja recytowałam jeden wiersz, zapraszam go pooglądać, zostawiać paluszeczki do góry. I właśnie ja uwielbiam jego wiersze i też dowiedziałam się, że tą łamancę językową Chrząszcz brzmi w Trzcinie w Szczebrzeszynie też napisał on, co jest bardzo, bardzo ciekawie, bardzo dla mnie. I tak naprawdę Szczebrzeszyn dla mnie już nie brzmi skomplikowane, ale dla ludzi, którzy tu przyjeżdżają, też brzmi przez to, że tam jest sz, trze, ż, sz. To znaczy bardzo, bardzo trudne. To jakby po rosyjsku powiedzieć, nie wiem, jakieś takie słowa совершенствование, облагодетельствование, вышесказанное, coś takiego, no trudne słowa i to jest jedno z takich słów Szczebrzeszyn, przez te też spółgłoski, które są tu. Następne słowo, to znaczy więcej nazwa, imię, nazwisko, prawdopodobnie już wiecie, o co mi chodzi. Grzegorz, Grzegorz, Brzęszczyk, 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 Bręszczyk, Grzegorz Brzęszczykiewicz. Dobrze, spoko, poszło mnie. Chyba w jakimś filmie, na ile ja pamiętam, to imię i nazwisko było powiedziane, żeby jakieś tajemnice nie wydać albo coś takiego. I człowiek, który to usłyszał, on miał panikę, miał szok i nie wiem, co z tym robić. Myślę, że to dobrze pokazuje ludzi, którzy słyszą te słowa, tę nazwę i przyjeżdżają tu na przykład, uczą się polskiego, oni mają taki sam szok i dla mnie to też było wielkim, wielkim zdziwieniem i nierozumieniem. O co chodzi? Jakiś Grzegorz Brzęszczykiewicz, kto to w ogóle ma <laughs> na imię i nazwisko? Poważnie, musi cały czas to mówić. Ciężko jest prawdopodobnie. Reakcja moja na to słowo była bardzo dziwna, niezrozumiała. To takie coś, co mnie też szokowało, takie szalone, szalone słowo polskie. Następne słowo dla mnie już nie jest takie za mocno szalone, ja już przyzwyczaiłam się do tego słowa. Mniej więcej, bo korzystam z niego codziennie, staram się. To jest słowo szczęście, ja go bardzo lubię. Jest skomplikowane przez to, że tam jest też sz, trzy, sz i dużo, dużo tych liter pojednanych razem z półgłosek, tak? Chociaż ja tak naprawdę do dzisiaj nie mogę normalnie go napisać, on dla mnie do dzisiaj jest skomplikowany i coraz jak ja piszę, ja myślę, Boże, czy ja prawidłowo napisała to słowo, czy nie. Jestem cały czas taka niepełna w ten sposób, tak? Wcześniej oczywiście też, kiedy przyjechałam, ja miałam ten problem. Ja Mówiła nie szczęście, a szczęście, albo coś takiego, szczęście. Super, nie? <laughs> Fajnie, nie? Dlaczego nie? Mów sobie szczęście, spokój, tak to też pójdzie. Ale nie, no tak naprawdę ludzie mają z tym problemy, przez to, że te szy, przy, krzyk, krzy, grzy jest naprawdę skomplikowane i nawet ja, kiedy już mieszkając tu 4 lata, mogę powiedzieć, że większość z tych słów dla mnie są skomplikowane, ale kiedy ja ich mówię, to lepiej później rozmawiam po polsku. Taka jest ciekawostka <laughs> ode mnie. No cóż, moi drodzy, dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Mam nadzieję, on dla Was był ciekawy, śmieszny i trochę szalony, co było motywacją moją. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, bo bardzo mnie ciekawi, czy dla Was te słowa mniej więcej jakieś są szokujące, czy ciężkie do powiedzenia, czy już przyzwyczailiście się na 100% i w ogóle nic w polskim języku dla Was nie jest skomplikowane. Dziękuję jeszcze raz, subskrybujcie mój kanał, żeby mnie pomóc rozwijać się, to mnie bardzo, bardzo cieszy. Dziękuję i do zobaczenia do następnego filmika. Pa! Wielkie podziękowania dla moich patronów, którzy wspierają mnie na patronite.pl, Maciejowi Olczykowi, Łukaszowi Kozłowskiemu, Mariuszowi Mizińskiemu i innym moim patronom, którzy chcieli pozostać anonimowi, a także wszystkim moim wspierającym na YouTube. Dziękuję Wam bardzo.